Gościem Radia Katowice o poranku jest pani Aleksandra Dyla, pełniąca obowiązki Śląskiej Kurator Oświaty. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani kurator pełniąca obowiązki na razie, ale wystartuje pani w konkursie, który niebawem pewnie zostanie ogłoszony.
Tak, jak się powiedziało A, trzeba powiedzieć B.
Chcę, by kuratorium było instytucją otwartą na współpracę, a przede wszystkim wspierającą, wspomagającą dyrektorów szkół i nauczycieli. Tak mówiła pani, to znaczy, że tak nie było?
Myślę, że nie. Natomiast moje pierwsze kroki, właściwie jestem na tym stanowisku od tygodnia, a już w przyszłym tygodniu, pierwszego i siódmego lip- lutego, przepraszam, jesteśmy w lutym, ale mój kalendarz jest już tak pełny.
Jesteśmy w styczniu. Jeszcze.
<laughs> Styczniu, tak, ale już pierwszego i siódmego lutego zaplanowane jest spotkanie właśnie z samorządami, więc realizuję swoje zapowiedzi. Już pierwszego i siódmego lutego mamy spotkanie w Urzędzie Wojewódzkim z wszystkimi przedstawicielami samorządów, jednostek samorządu terytorialnego, czyli z prezydentami, wójtami, burmistrzami. To są spotkania takie, chyba mogę nazwać robocze, to znaczy jesteśmy podzieleni na cztery grupy, tak żebyśmy mogli swobodnie porozmawiać na temat najbardziej pilących, bolących spraw, bolączek samorządów terytorialnych, także chciałabym po prostu z nimi porozmawiać.
Pani kurator, ale to pewnie będzie tak, że ci samorządowcy powiedzą tak, no fajnie, podwyżka płac dla nauczycieli o trzydzieści, trzydzieści trzy procent, to skąd my na to mamy wziąć kasę i czy rzeczywiście administracja rządowa te pieniądze będzie przekazywać? Różnie z tym bywało.
Myślę, że tak. Kuratorium Oświaty no, jest tylko od nadzoru nad jakością edukacji, nad poziomem kształcenia. Kwestie finansowe to absolutnie nie jest domena Kuratorium Oświaty, więc nie chciałabym na ten temat się wypowiadać.
Ja wiem, ja wiem, ale takie, a ja wiem, ale takie pytanie na pewno padnie.
Pewnie padnie, natomiast ja wierzę, że te zapewnienia i to, co Ministerstwo Edukacji Narodowej w tej chwili realizuje i zapowiada, będzie realizowane. Także wierzę w to mocno.
Pani kurator, ferie się zaczynają. To już w zasadzie można powiedzieć, że dziś po południu, bo jak tylko skończą się zajęcia, to wielu młodych ludzi z naszego regionu zacznie odpoczywać.
Tak. Tak.
Czy województwo śląskie jest przygotowane na napływ kolejnej grupy młodych ludzi? No bo ferie już od jakiegoś czasu są i, i ci młodzi ludzie z różnych województw przyjeżdżają do nas.
Myślę, że dokładnie tak jak w poprzednich latach, nic się nie zmieni w tym zakresie. <clears throat> Napływają zgłoszenia wypoczynków, głównie półkolonii. W naszym regionie oczywiście Bielsko i tereny Bielska, Cieszyna, To jest taki region najbardziej obciążony tymi wypoczynkami dzieci i młodzieży. Oczywiście kuratorium oświaty <clears throat> czuwa, będzie miało pieczę nad tym, żeby ten wypoczynek był bezpieczny.
A jak będziecie czuwać? To będą kontrole?
Tak, oczywiście tak, jak co roku zresztą. W tym roku dwadzieścia procent wypoczynków, które zostały zgłoszone, będzie kontrolowane oczywiście w zakresie bezpieczeństwa głównie, ale też kwalifikacji kadry, która się będzie opiekowała dziećmi. Także myślę, wierzę w to, że absolutnie ten wypoczynek, tak jak w poprzednich latach, no, przebiegnie bezpiecznie i dobrze.
Ale może też być tak, że na przykład dziecko zadzwoni do rodziców i powie, ale tu paskudnie, brudno, źle dają jeść i śniegu nie ma, a obiecywali, i wtedy rodzic zadzwoni do kuratorium i kuratorium wyśle kontrolę doraźną.
Tak, jak najbardziej, ale również też jest numer, pozwoli pan, że sobie spojrzę w notatki, bo nie pamiętam. W każdym razie uruchomiono interwencję, interwencyjną linię telefoniczną. To mogę podać już w tej chwili trzydzieści dwa dwadzieścia siedemdziesiąt siedem zero siedemdziesiąt siedem, gdzie można zgłaszać właśnie nieprawidłowości też poza pra- godzinami pracy kuratorium oświaty.
Ten numer będzie na naszej stronie internetowej. Pani kurator, to o programie, który realizują nauczyciele, a uczniowie muszą przyswajać, porozmawiajmy teraz. Pani minister Barbara Nowacka przyznała, że jej resort proponuje odejście od prac domowych, manualnych w klasach jeden trzy. W klasach cztery osiem nie będą one oceniane ani obowiązkowe, co oznacza, że nauczyciel może zadać, ale nie może ocenić. To ja pani Pawła Kukiza zacytuję na ten temat. Pewnie pani czytała. I to jest świetny pomysł, ale trzeba pójść krok dalej, to oczywiście z przymrużeniem oka, i zakazać nauki całkowicie. Owszem, dzieci niech chodzą do szkoły, ale na geografii czy historii nauczyciele zamiast zajmować się jakimś głupawym, głupim Grunwaldem czy granicami zaborów, powinni przygotować oczywiście za pośrednictwem TikToka uroki zbierania szparagów w Holandii czy winogron w przepięknej Szampanii. Pani jest zwolenniczką yy, zadań domowych?
To ja zapraszam może pana Kukiza, tak odbijając piłeczkę, zapraszam pana Kukiza do zapoznania się z badaniami Hatiego. To jest pracownik Uniwersytetu, Uniwersytetu w Melbourne, który od wielu, wielu lat bada, to się tak ładnie nazywa, interwencje, a chodzi o działania nauczycielskie, które mają wpływ na podnoszenie jakości kształcenia, ale też na efektywność kształcenia. I jeśli pan Kukiz się zapozna z tymi badaniami, to zobaczy, że zadania domowe, o dziwo, no nie mają wpływu, właściwie prawie w ogóle żadnego wpływu na efektywność nauczania, więc myślę, że po co marnować potencjał uczniów, czas, który można wykorzystać zupełnie inaczej, po to, aby no, po prostu go marnować. Zatem te zadania domowe rzeczywiście Potwierdzają to badania. Nie przynoszą efektywności, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy no, internet, chat G P T, który z tego ja też na co dzień korzystam, prawdę mówiąc, no, może <clears throat> wypełnić to zadanie domowe w pięć sekund, więc
Wejdę pani w słowo. Słyszałem wypowiedź nauczycielki matematyki, która mówiła mniej więcej tak, że matematyka to jest taka nauka, która wymaga od młodych ludzi ciągłego ćwiczenia i powtarzania, bo wtedy nie mają szans na to, żeby wiedzieć, jak się poruszać w matematyce. Tych kilka lekcji w tygodniu nie jest w stanie tego, to, tego zapewnić.
stąd myślę ten pomysł po pierwsze na odchudzenie trochę podstawy programowej, a poza tym to, co pan przeczytał, te zadania domowe będą dla chętnych i dla tych, którzy no, mają w sobie taki potencjał, żeby te, wyćwiczyć te umiejętności, które dla nich i w ich ocenie są jeszcze niewyćwiczone.
To jeszcze, to jeszcze jedna rzecz. Egzaminy, które się odbywają i w szkołach podstawowych, i w szkołach średnich, czyli matura, egzamin ósmoklasisty. Ten egzamin ósmoklasisty, też taką opinię znalazłem, to jest egzamin, w którym uczniowie przygotowują się do zdania tego egzaminu, tak trochę, ja bym powiedział, w gwarze młodzieżowej słabo,
Mhm. Tak, to, to też prawda, że <laughs> no jest dużo obszarów do zagospodarowania, tak bym to powiedziała, i myślę, że nie wszystko naraz i powolutku. Zresztą oświata i edukacja nie lubi i nie chce rewolucji.
które nam szykowano już wielokrotnie i przeprowadzano.
Dokładnie, więc myślę, że teraz spokojniej, powoli. Natomiast rzeczywiście egzaminy no, nie weryfikują tych umiejętności, którymi uczniowie powinni się wykazywać. To jest takie testy, o których pan redaktor mówi, do których wyćwiczamy uczniów. Chyba nie o to chodzi.
Ja pamiętam swoją maturę i to, i to była matura, kiedy rzeczywiście trzeba było wiedzieć, żeby uzyskać tytuł absolwenta liceum ogólnokształcącego.
Rzeczywiście tak. Dokładnie. Dokładnie tak. Ja też ubolewam nad chociażby nad tymi egzaminami zawodowymi, które przy, mają przygotowywać przyszłych pracodawców, przy, pracowników. No, w tej chwili rzeczywiście borykamy się z brakiem pracowników, brakiem chociażby no, każdego de facto.
A już wykwalifikowanych pracowników to już jest największy problem.
A wiem, bo bardzo zajmuję się akurat szkolnictwem zawodowym, bardzo mnie zajmuje ten, ten, ten obszar edukacji, że uczniowie, absolwenci szkół zawodowych, przychodząc do pracy, właściwie uczą się od nowa tego zawodu, więc widać, że szkoła no, w małym stopniu przygotowuje praktycznie, a raczej teoretycznie.
Ja mam takie wrażenie, że to dotyczy też absolwentów uczelni wyższych. Pani Aleksandra Dyla, pełniąca obowiązki Śląskiej Kurator Oświaty, była o poranku gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo i powodzenia w pełnieniu swojej funkcji i przewodzeniu śląskiej oświacie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.